Siema, siema, ja jestem Maciej i witam was w kolejnym filmie. Mamy nowe informacje odnośnie nowej aktualizacji. Jest to aktualizacja jeden kropka trzydzieści sześć i ona się dzisiaj pojawi na serwerze testowym. Jak możecie tutaj zauważyć, zamiast sześćset diamentów będziemy mieć teraz tysiąc dwieście i to mi się bardzo podoba. Szybciej uzbieram y, diamenty na kolejny, na kolejny stream z astrologiem. <laughs> Więc mam nadzieję, że będą jeszcze więcej diamentów nam za darmo dawać. Lecimy dalej. Oczywiście nowa postać, y, jest to Oskar i będzie on ze świetlistych. Y, Pomimo, że ostatnio troszeczkę dużo tych świetlistych postaci dodają i jak dla mnie, nie wiem, mogliby się też zająć jakimiś innymi frakcjami. Wiecie, kogo chciałbym zobaczyć? Chciałbym zobaczyć jakiegoś healera u, u nieumarłych. Ale żeby to działało nie tak jak typowy healer, tylko że coś w stylu, nie wiem, zabiera zdrowie przeciwnikom i leczy swoich, coś w tym, co, coś w tym stylu. Myślę, że by było bardzo fajne. Lecimy tutaj dalej. Zmieniają wygląd y, otoczenia w arence. Teraz mamy zimowy i zmieniają to na wiosenny. Troszeczkę długo im to zajęło, bo już mamy kwiecień, a w mieście dalej śnieg leży. <laughs> Chyba, mi się wydaje, że oni po prostu o tym zapomnieli. Powiem wam, że ja nie zwracałem na to uwagi w ogóle, nie? Mamy nowy event, to będzie event taki, wiecie, jubileuszowy. Dla tych, co dopiero zaczynają swoją podróż z arenką, to ogólnie arena ma jakiś rok, odkąd się pojawiła globalnie i teraz z tej okazji organizują event. Co do samego eventu to jeszcze nie ma zbytnio wiele informacji. Jeśli coś będzie i jeśli nikt inny o tym nie nagra, to myślę, że jakiś film się pojawi. Lecimy dalej. Tutaj nowa funkcja, będą achievementy. To znaczy już mamy achievementy, ale to będzie jakby rozbudowanie tego, coś, coś w tym stylu. Będziemy dostawać jakieś naklejki i jakieś odznaki. I tutaj nic więcej jest, nie jest napisane, czy będą jakieś inne nagrody, czy nie. No ale będą te naklejki i odznaki, czyli w sumie całkiem ciekawie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Co do naklejek, to one są po prostu... To są te, które używamy w czacie, nie? A co do y, odznak, to nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało. Zgaduję, że to będzie coś w stylu, jakby, jak będziemy mieć... Y, mamy tą ramkę, nie? Na tym, y, na swoim awatarze, to myślę, że te odznaki gdzieś tam będą w okolicach. Coś w tym stylu. Kolejna rzecz. Y, tutaj w profilu postaci nie będzie już formacji, tylko będą achievementy. Będzie po prostu okienko z achievementami, gdzie będziemy mogli sobie kliknąć i zobaczyć, y, jak to będzie wyglądało.
Lecimy dalej. Oczywiście nowa podróż pełna cudów. Jak zwykle, jak ją przejdę i będzie jakaś trudna, to myślę, że nagram film. Także jeśli ktoś z Was będzie miał z tym problem, to zapraszam do mnie. Nowa rzecz, teraz będziecie mogli reportować graczy prosto z okienka ich profilu zamiast na czacie. W sumie trosze, troszeczkę się spóźnili, mogli to wcześniej zrobić. Lecimy dalej. Zmieniają relikty w podróży pełnej cudów, no to znaczy zmieniają, usuwają te, które są po, są po prostu bezu-, bezużyteczne. Na przykład tą od Hogana, tak mi się wydaje, bo ona była, nie wiem po co w ogóle powstała. I tutaj jedna z najważniejszych rzeczy w tym patchu. Dodają Rosalinkę, Wórka, Lorsana i Izabelkę do sklepu tego arenkowego, czyli tam, gdzie się bijecie tymi trzema składami. I będziecie mogli sobie kupić Rosalinkę. Dla tych osób, które nie mają Rosalinki, zdecydowanie polecam wam skupić się właśnie na niej, bo ona zmieni wam grę totalnie. Tutaj mamy jakieś zmianę postaci. Powiem wam, że nie będę tego wszystkiego przerabiał, bo jest tego naprawdę sporo. Myślę, że sobie tak ogarnę mniej więcej, yy, przeczytam wszystko po kolei i powiem wam tylko o tych najważniejszych zmianach i naprawach, nie? Jeszcze tutaj zanim, zanim zaczniemy, śmieszy mnie, śmieszą mnie zmiany do Angelo. Tą postać powinni po prostu usunąć, a nie ją naprawiać, bo ona w ogóle nie ma sensu i nie wiem, dlaczego się skupiają w ogóle na postaciach z trzyskillowych. Jak one po miesiącu już w ogóle nie mają żadnego sensu w składzie. No ale chcieli zmienić i sobie zmienili. Pierwszą postacią będzie Ferael. Naprawiono mu błąd, w którym duszki były w stanie zabierać energię postaciom, które były aktualnie niewrażliwe na ataki. Tutaj fajna zmiana, jeśli chodzi o Rosalinkę. W Smoczonym Królestwie, jak wiemy, wszystkie postacie mają ten sam poziom i czasami, czasami było tak, że Rosalinka chodziła za tą postacią, za którą nie chcieliśmy i oni zrobili coś takiego, że Rosalinka będzie podążała za tą postacią, która ma największą siłę ataku w wyborze postaci, tam gdzie ustawiacie sobie swój składzik. Tutaj zmiana u Atalii, a raczej opty- optymalizacja. Atalia ma ten swój atak, który, wiecie, jak się wbije w przeciwnika i później ona ma ten atak, który sprawia, że przeciwnik się jakby przesuwa. No i czasami było tak, że nawet jak Atalia się w kogoś wbiła i używała tą drugą umiejętność, to przeciwnik się nie przesuwał. I oni pozmieniali troszeczkę, że przeciwnikowi będzie ciężej to uniknąć. Myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o jakieś ciekawe zmiany. Jeszcze tutaj widzę, że Solis ma co-, zmienili coś takiego, że ten jej przywołaniec będzie odbijał obrażenia na podstawie swojego aktualnego zdrowia. Coś w tym stylu. I tutaj są bardziej takie naprawy. I widzę, że coś Ardena. Nie wiem, dlaczego <laughs> Ardena naprawiają, jak to jest postać trzyskillowa i nie ma w ogóle sensu później. Co prawda tam jeszcze w dwudziestej kampanii coś tam robi, ale później jest totalnie bezużyteczne, więc jak dla mnie bez sensu, mogliby się na kimś innym skupić. Dobra, co do nowej postaci, to możliwe, że jeszcze dzisiaj pojawi się o niej film, zobaczymy. To by było na tyle, zapraszam Was na mój Discordzik, link oczywiście, oczywiście znajdziecie w opisie. Widzimy się w kolejnych filmach i streamach. Na razie.